Siema, siema, witam was bardzo serdecznie. Z tej strony Dominik Games Poland. Witam was na dawno nie robionej serii z serwera Survival plus Działki. Kiedyś, pamiętacie, robiliśmy li, livesmc kropka p l, dwie edycje była seria, co nagrywaliśmy i budowaliśmy ładne działeczki i na działeczkach Domina Aternos mi, na razie Aternos, potem będzie płatny hosting. Zrobimy sobie właśnie też jakąś ładną działkę. No i witam was z mojej bardzo ważnej działeczki, na której sobie zarabiam kasiorę. Jak widać, mam jedenaście tysięcy kasy. No właśnie dzięki dyńkom i jest też boost y, y, na wyrost dyniek, więc mogę sobie szybko zarobić. Ale nie mam jednej rzeczy. Mianowicie, no czego zawsze, co jest dla mnie zawsze bardzo wartościowym itemem, które trzymam tutaj? No właśnie. Totem! Totemy, dokładnie. I w dzisiejszym odcinku tam zbudujemy sobie, zaznaczyłem sobie, tam sobie zrobiłem działeczkę kolejną. Prawdopodobnie będę chyba mogę tą działkę z tamtą połączyć, więc będzie fajnie. No i połączę sobie i właśnie farmę sobie totemów zrobimy. Jeszcze wam tutaj na szybko coś pokażę. Homes, home. Tradycyjnie jak to było na Livesie, nad farmą dyniek. Mam oczywiście mob grinder, który musiałem odbudowywać, bo przez pewien błąd pluginu yy, yy, się cofnęło wszystko. Ja usunąłem grieferów z działki, a oni nagle wrócili, bo był błąd pluginu i wszystko się cofnęło. Więc musiałem cały mob grinder dzisiaj przez trzy godziny odbudowywać. No i kurde, już działa sobie tutaj tradycyjny. Oczywiście klasycznie mob grinder wygląda w ten sposób, jak to na mnie, że są takie małe platformy trzy na trzy, nawet tu są chyba dwa na dwa na trzy niektóre i dwa na dwa nawet się zdarzają. Ale chyba im mniejsze platformy, to tym, tym szybciej yy, działa grinder. Zobaczcie, jak tutaj ładnie. Tak, oczywiście zrobiłem sobie siekierkę do zbierania dyniek, czyli z efficiency piątką, unbreakingiem trójką. Oczywiście jak to było na Livesie, mam tu komendy feed i repair, repair, proszę bardzo. No co ja źle wpisałem, kurde. Ale źle to wpisałem w ogóle. O. I cyk, tak jak było na Livesie. Zobaczcie tutaj. Oczywiście nie, nie, nie są dosyć... Nie, są dochodowe te dynki. Nie tak jak kiedyś były, no ale są, więc jest git. Jeszcze muszę wam pokazać P S Home. Mm, to była...
Ta działka? Dokładnie. Tu mam działkę w wiosce, którą, która będzie moją główną bazą. W następnym odcinku prawdopodobnie gdzieś tutaj sobie zrobimy y, trading halla i może jakąś dużą, duże pole pszenicy. Mm, Tu mam dwóch librarianów. Zobaczmy, co oni mają. Nieskończoność, a ty masz co, jakieś gówno. Dobra. Tak więc ja się chyba biorę do, do roboty P S Home. Yy, I dokładnie farma totemów będzie tutaj, gdzie te dynki. Tu jest mob grinder nasz, a tutaj niedaleko zrobimy sobie farmę najazdów. Więc ja teraz sobie pozbędę się może tego wszystkiego. P S Home do tej wioski i teraz shop. Muszę zrobić chyba... Szkoda, że nie mam tej <laughs> komendy na craftowanie, ale to już trudno. Poradzimy sobie. <laughs> Tak, poradzimy sobie tutaj ładnie. Zaraz sobie wytworzymy jedną skrzyneczkę, gdzie te wszystkie pierdolety odłożymy. Bo jednak, kurde, będę potrzebował sporo miejsca. Czyli tak, kupujemy shop. Co ja potrzebuję? Um, trochę szkła. Na miejsce dla villagera. Um, I ten. Na pewno tak. Na pewno będę potrzebował dosyć sporo budulca. Um, więc sobie tutaj kupimy. To będzie taka... Teraz sobie wykraftuję jeszcze tabliczki.
Dobra, widzimy się po timelapsie, jak już zrobię tą całą mm, farmę totemów, więc do zobaczenia po timelapse.
Bad man son, son, son.
Dobra, witamy po timelapsiku. Udało mi się ogarnąć tutaj farmę totemów, tylko niestety nie mam villagerów i tak stwierdziłem, że... E, bo zauważyłem, że na tym świecie domino nowy, jak mam tą farmę totemów, to tylko na jednym tym takim jakby na jednej części platformy respi się ten najazd. I zobaczymy, czy też tak tutaj będzie, dlatego też jedno takie zbudowałem. No wiadomo, tutaj... O Jezu, wyłącz mi to. E, dlatego też tam na górze zrobiłem tylko jedno. No tutaj wiadomo, cały będzie ten do zbierania totemów. Tu kolega zginął, muszę to mu oddać. Mm. Natomiast udało mi się skończyć chociaż tą farmę totemów. No, brakuje tylko wieśniaków, więc no... Y, bardzo kluczowego, istotnego elementu, czyli villagera z profesją, no ale to się jeszcze ogarnie. Więc ja wam bardzo oczywiście dziękuję za odcineczek. Oczywiście zostawcie łapeczkę w górę. No i trzymajcie się do następnych odcinków. Cześć, cześć!